Dzień dobry, witam Was dzisiaj z mojej szklarni. W końcu nagrywam pierwszy update ogródkowy, pierwszy odcinek Pipilotki z ogródka już taki ogródkowy. No niewiele jeszcze się dzieje, no bo mamy jeszcze marzec, ale nagrywam to w pierwszy dzień wiosny. I czas pokazać, co tutaj zaczęło się dziać. Pamiętajcie, że ja jestem... Oj, ktoś mi tutaj, jestem tu z moim synem i on mi tutaj właśnie widzę, że z wodą coś się bawi. Właśnie, mam małe dzieci, więc ja tak robię to tyle, na ile potrafię, na ile czas mi pozwala. Jeszcze wiecie, mam inne rzeczy jak praca i teraz jeszcze to wkręciłam się w sprzedawanie termomiksów, także mam jakby dużo na głowie. Ale codziennie rano teraz staram się wychodzić z synkiem na dwór i on się bawi, a ja tu coś ogarniam w ogródku, więc nie jest tak źle. Myślę, że będę w stanie więcej zrobić niż w zeszłym roku, kiedy jeszcze nie pracowałam i nie działałam w innych sferach biznesowych. Także zapraszam Was na kolejny, pierwszy w sumie odcinek serii Pipilotka w ogródku. Tutaj mamy pana w kombinezonie. W ogóle wszystkim mamom małych dzieci polecam te kombinezony. Postaram się je zalinkować w opisie filmu, bo one są genialne i na jesień, i na wiosnę, i na taką cieplejszą zimę. Tu mam groszek pachnący, już zaczął wychodzić. Chcę sobie na ścianie po winogronach zrobić, o tutaj też widać, że już wychodzi, zrobić taką piękną ścianę groszków. Kupiłam, miałam z zeszłego roku i kupiłam też nowe, jakieś fajne kolory, więc mam nadzieję, że mi się uda fajnie wyhodować. Tutaj robiłam, przepraszam, mam jeszcze trochę kataru. Nie, wchodź mi tutaj. Mam tutaj zrobioną rozsadę sałaty jakiej? Musztardowej. Wituś, wyjdź z ogródka. I tutaj już sobie ją przepikowałam, jeszcze muszę resztę przepikować, potem będę rozdawać. Tutaj już wychodzi fajnie sałata, też posiałam trochę sałat, ale tak mówię Wam, to robiłam to tak na szybko, że nie bawiłam się w jakieś pojedyncze nasionka, więc też tak wysypałam je i będę potem pikować, są chętni na te sałaty. A tutaj posiałam dużo szpinaków. Tutaj to chyba jest pesz akurat, ale jeszcze chwilę poczekam dla pewności. Tu już mi wychodzą szpinaczki. Mam nadzieję, że nie będzie im tu za ciepło i będę mogła sobie pozbierać i O, widzicie tutaj jakieś chwasty. Pomrozić, bo my bardzo dużo szpinakujemy. Ja nie chcę kupować w tym roku za dużo. Chcę po prostu posiać jak najwięcej, jak najwięcej zamrozić. Właśnie muszę się w tym tygodniu zabrać i posiać też już do ogródka. No i w sumie w szklarni to tyle. No i w sumie na dworze to tyle. Pokażę Wam jeszcze w domu rozsady.
A, jeszcze może wam pokażę jakieś inne ogródkowe rzeczy. O Boże, jak mi się zakręciło w głowie. Nie wiem, to jest minus bycia wysokim, że jak się wstanie szybko, to potem się kręci w głowie. Wrócę do Was za chwilę. Tu przed szklarnią zrobiłam sobie taki kącik tulipanowo-narcyzowy. Wydaje mi się, że więcej tego posadziłam, ale nie jestem pewna. Także będą tutaj ładne tulipanki. Tu mam grządkę, ona w zeszłym roku była grządką buraczano-ogórkową. Tu były buraki, tu były ogórki, tu było trochę cebuli. No i teraz zobaczymy, może zmienię po prostu miejsce. Na pewno już nie będę tak dużo buraków sadziła, bo zrobiłam buraczki, które tak średnio wyszły. Ale też mam ich bardzo dużo. Musimy je zjeść. Planuję dużo cebulek posadzić. Zgubiłam gdzieś, miałam kupione już czosnek i cebulkę, dymkę. Zgubiłam, szukałam, chciałam w sobotę posadzić, nie udało mi się. Tu jakaś się ostała cebulka. Więc będę szukać, chcę też w tym tygodniu posadzić. Mąż mi tu na razie zrobił, bo ja marzę o skrzyniach, ale jakby nie mamy na to czasu, warunków, więc mąż mi tutaj tak fajnie odgrodził i pokażę Wam zaraz, że z drugiej strony mam tak samo. Zrobił mi to mój kochany mąż w sobotę i tu mi też tak odgrodził. Ja sobie to muszę po prostu pokopać, zrobić tylko taką ścieżynkę przy szklarni i będę też miała tutaj ładnie. Tu mam ostnice, które zimowały w szklarni i one już odżywają. One pójdą przed dom. Chcę sobie zrobić taki klomp. Mam też trawy pampasowe, ale mam obawy, że one nie przeżyły. Byłam teraz u rodziców. Rodzice na zimę posadzili. Ja nie wiedziałam, gdzie mam je posadzić. Zresztą jak się robi rozsady, bo ja siałam, normalnie siałam trawy pampasowe i te ostnice też, no to pierwszy rok powinny zimować gdzieś w garażu, w szklarni. No i ja tak zrobiłam, tylko wiecie, zdarzyło mi się trochę przesuszyć i ja nie wiem, tak, uderzyłeś się i ja nie wiem, tutaj paluszek, oj, ubrudziłeś się tak. I nie wiem, czy one mi nie przeschły, bo patrzyłam u rodziców i u rodziców już widać zielone zaczątki, gdzie oni mają zimniej. A tutaj, no nie wiem, czy coś z tego będzie. Nie wiem, teraz muszę to podlać, zobaczymy. Jak nie, to trudno, przynajmniej rodzice mają, a ja sobie albo kupię, albo zrobię rozsadę na przyszły rok. Nie, nie, już chyba nie będę brać rozsadę. Najwyżej sobie kupię te kilka sadzonek i tyle. Trudno. Tylko rodzice będą mieli wyrzuty sumienia, że mają moje. No ale no jak ja nie będę miała. Ja sobie tam posieję najwyżej coś innego, na razie jakieś kwiaty. No zobaczymy. Tu mam pod płotem malinowy chruśniak, że tak powiem. Część malin jest z zeszłego roku, tutaj już mąż przesadzał w zeszłym roku, więc mam nadzieję, że w tym roku fajnie zaowocują. Te maliny tutaj przesadziłam ja w tym roku, zobaczymy, co z tego będzie. I tak, tutaj jest w ogóle w planach zerwanie tej darni. Nie otwieraj już tego, kochanie, zamknięte jest. I Zrobienie właśnie tutaj takiego fajnego kącika, położenie agrowłókniny czy tkaniny, zawsze mam problem z rozróżnieniem tego. I posiadanie tutaj właśnie tak dużej ilości malin. Tutaj mamy studzienkę taką, wykopaliśmy, żeby wodę gruntową zbierać. Właściwie nie planowaliśmy zbierać wody gruntowej, tylko mamy też tu puszczone rury z rynien, ale się okazało, że tutaj tak podchodzi woda gruntowa, że mamy cały rok wodę i jest tak super z podlewaniem, nie muszę się ograniczać. Tu też mam maliny. Tu mam żółtą w ogóle. W zeszłym roku kupiłam w Auchan. I ona mi fajnie, fajnie owocowała. Bardzo fajne są. I tu gdzieś też dosadziłam malinę żółtą. Chyba tu. Nie wiem. W każdym razie widzicie, tu mi już maliny puszczają. No i chcę to zrobić, bo mam tutaj dużo perzu. Wiecie, to jest jakby drugi taki poważny sezon u nas na działce. My się wprowadziliśmy we wrześniu 2020. I no ja byłam wtedy, urodziłam małego, więc w zeszłym roku to tak działałam ile mogłam. No i teraz będziemy sobie tutaj powoli, powoli ogarniać wszystko w miarę możliwości. W tym roku jeszcze będziemy kłaść kostkę za niedługo, więc już ten ogródek zacznie powoli wyglądać. Będziemy... No na pewno to jeszcze będą zmiany, nie wiem, czy to nie będzie teren podniesiony trochę, więc będzie może i na jesień znowu przekopywanie tych malin. Ale na razie fajnie, że są, że się przechodzę po ogródku i mogę sobie pojeść owocków. Marzą mi się różne rzeczy, ale no to trzeba czasu, siły. Będziemy powoli robić. Ja nie mam takiego parcia, że muszę mieć wszystko od razu zrobione. Chciałabym, ale wiem, że to jest niemożliwe, więc cieszę się z tego, co mam. Teraz pójdziemy w stronę kącika też kolejnego owocowego. Tutaj mam różne owoce. Mam gruszę dwie, mam śliwkę węgierkę, która na razie w ogóle owoców nam nie dawała, praktycznie była źle przycięta. W tym roku mój tata się nad nami zlitował i nam przyciął. Mój mąż też przycinał i też to przycinał tak skutecznie, że owocowała mi grusza bardzo i jabłoń. Ale tym razem się za to <laughs> zabrał mój tata. Tutaj mamy czereśnie. No zobaczymy, w końcu mogła trochę więcej owoców wydać. To jest rękloda, która nam dała tyle powideł w tym roku. Ja wcześniej chciałam robić kompoty z ręklody, ale nikt tych kompotów u nas nie pije i zaczęłam robić powidła wolnowarze i powiem wam, to był strzał w dziesiątkę. Czekaj, Wituś, zaraz pójdziemy na tą trampolinę. Już idziemy, czekaj. A tutaj mam jabłoń. Jabłoń i też fajne jabłuszka daje. A tutaj mam kącik borówkowy. Te już są takie dość fajne i dają dużo owoców. Tutaj mam taką małą, kupiłam w Dino. I tak powiem wam, że mam tu dwie odmiany tych Borówek. Jedne są takie ogromniaste, a jedne takie mniejsze. Te mniejsze też są spoko, no ale wiadomo, są mniejsze. Tu mam poziomki, sama siałam. Jedną mam tylko tu kupioną, sama siałam sama, z córeczką w styczniu siałyśmy zeszłego roku i mamy ich dość dużo, może jeszcze jakieś wyjdą, wiecie, z nasionek. I tutaj będzie, naprawdę dużo pojedliśmy w tym roku. Tu czarna porzeczka, mam świetną czarną porzeczkę. W tym roku mniej zaowocowała, bo nie wiem, bo mój mąż ją chyba przesadzał teraz w tym roku. Czy zmarzła, coś z nią było. Tu mam jeszcze tą nektarynkę, ale ona co roku coś się z nią dzieje. Muszę w tym roku pomyśleć o tym, żeby ją spryskać, bo o jej się zwijają liście, to się jakoś tam nazywa rdza, czy jakoś tak. Tu mam malinojeżynę od cioci mojego męża i ona naprawdę fajne ma owoce. Tylko trzeba pilnować, żeby się za bardzo nie rozrosła. Ona poszła, bo to była winorośl. A my za bardzo za winogronami nie przepadamy takimi, nie robimy żadnych win, więc poszła sobie. Tu właśnie będą te groszki pachnące, mam nadzieję, że wystarczy im światła. I tu na pewno jeszcze mięta będzie wychodzić, chociaż została już przesadzona. Tutaj wykopałam tą resztę malin. I tu coś cudownego. W zeszłym roku kupiłam sobie, tak mi się zamarzył czosnek niedźwiedzi. Mówię, ludzie mówią, że pesto robią z czosnku niedźwiedziego, ja też chcę. I nie miałam gdzie go wsadzić, więc sobie go tu wsadziłam, ale on mi zmarniał i myślałam, że nic z niego nie będzie, bo się na nim nie znałam. Nie wiem, czy to płacze dziecko, czy się cieszy. Chyba płacze. Chwileczkę. Dobra, wracam, bo syn tam coś działał przy tym, czym nie miał. No i wychodzi ten czosnek i zobaczymy też, bo musiała tu obkopać i zrobić tu coś, ale na razie niech tak jest. Tu nie wiem, tu są chyba jakieś goździki albo coś. Ja to zasiałam w zeszłym roku. Myślałam, że mi będzie kwitło w zeszłym roku, ale nie kwitło. I w tym roku coś z tego będzie. Tu już trochę obkopałam, zostawiłam, żeby tą trawę teraz tak trochę z tej ziemi wyczepać i dopiero usunąć. I tu właśnie chcę te trawy, bo mamy taki brzydki płot tutaj betonowy i chciałabym te trawy właśnie tu posadzić i zrobić chyba wokoło ostnicę, tak tutaj takie półkole zrobić, a tutaj te trawy, no ale nie wiem, czy coś z nich będzie. I tutaj mam trochę tulipanów i narcyzów, tak sobie posadziłam. Tu są te takie fioletowe, nie wiem jak one się nazywają, takie dzwoneczki, to są po poprzednich właścicielach działki. No i tutaj miałam też te irysy, ale wykopałam je, bo mnie denerwowały. No i zobaczymy. Tu jeszcze kiedyś były konwalie, mam nadzieję, że się ich nie pozbyłam. Zobaczymy. No i tak to wygląda. No i tyle w sumie, taki mój ogródek. No cieszę się bardzo na wiosnę, mimo że mam mnóstwo pracy, to uwielbiam. A jeszcze wam pokażę, że posadziłam trochę tych, jak to się nazywa? No, krokusów. Tylko że one tu mają mało światła, bo słońce nie dochodzi. Tu chyba, bo w ogóle kupiłam krokusy, przebiśniegi I kupiłam te jakieś takie krokusy niebieskie, ale te niebieskie w ogóle nie wychodzą. Nie wiem, czy to może te będą. Dużo posadziłam po drugiej stronie. O, tu jest dużo dość. A po drugiej stronie teraz stoi kostka, którą czeka na położenie. I tu jeszcze będą, ale tu jest cały czas cień, tu jest nawet teraz ta ziemia zmarznięta, to jak one mają wychodzić, biedaczki. No, tu jeszcze tam też są. No i czekam. Raczej tam nic nie wyjdzie, bo tam jest kostka, więc tyle co tam w miejscach, gdzie ta kostka nie leży. Zobaczymy, jak nie teraz, to w przyszłym roku. Krokusy potrafią nawet podobno przeżyć zrywanie darni, kładzenie. Ucięło mi. Podobno potrafią krokusy nawet przeżyć sianie nowej trawy, przekopywanie. Zresztą jak ktoś jest uparty, to może wykopać cebulki i je znowu wrzucić z powrotem do ziemi, jak już się ogarnie trawnik. Dobra, jeszcze Wam pokażę, co w domu i to by było na tyle. Jeżeli chodzi o rozsady w domu, to wygląda u mnie to tak. Mam papryki. Mam ich tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, ponieważ tylko papryka długa wyszła. Wszystkie kiełkowałam wcześniej w papierze nawilżonym woreczku i wszystkie wykiełkowały. Niestety papryki takie, które wzięłam, bo te też są wzięte z papryki długiej ze sklepu już w zeszłym roku i one wyszły, a te, które wzięłam w tym roku z papryki wykiełkowały, ale jak je włożyłam do ziemi, to się nic z nimi nie działo. Potem już stwierdziłam, że jest za późno, stwierdziłam, że 6 papryk plus dokupię sobie jakieś 2, 3 albo 4 i nie będę kombinować, bo celem, znaczy w ogóle moim planem na ten rok było nie stawianie tutaj żadnego rozsadnika, bo myślałam, że mi mój syn go zlikwiduje, ale teraz mój mąż uświadomił, że w sumie kwiatów już nie męczy, więc chyba postawimy rozsadnik, no bo mam trochę tych rozsad i mi się teraz jak to przesadzę do większych pojemników, to nie będę miała gdzie stawiać, bo to na razie stoi na blacie przy piekarniku, przy kuchence gazowej. Tu mam pomidorki różne, tu mam ożarowski pomidorek, faworyt, ze sklepu jakiś taki ciemny, też je trochę za późno zasiałam, już mamy 21, tak, marca, 20 marca i no już mogłyby być większe, bo w tym roku chyba wiosna szybciej przyjdzie. Tylko że w zeszłym roku wiosna była bardzo późno i się tym sugerowałam. Ale spokojnie, włożę je do szklarni, to wybiją do góry. Będę je teraz nosić do szklarni, jak trochę podrosną, już zrobię rozsady, bo papryki rozsady to już muszę zrobić, raczej przepikować je do większych pojemników. Zrobię to w tym tygodniu. W pomidorach czekam na liście właściwe, bo widzicie, tu znowu mam w ogóle mieszankę, nie wiem, co to są za nasiona, a tu mam wszystkie popodpisywane. I tutaj te karłowe już sobie fajnie, zrobiłam sobie karłowe do pojemników, je sobie dam, tak żeby nawet sobie postawić na tarasie i sobie uszczykiwać, jak mi się nie będzie chciało iść do szklarni. Tu mam jeszcze Oxheart, czyli bawole serce. Tu mam Black Cherry, bo je uwielbiamy, bo one bardzo, bardzo, bardzo dużo owoców dają. Tu jest koktajl chyba czerwony.
Miałam jeszcze żółte koktajlowe dać, albo to są żółte, nie wiem, albo je pomieszałam, nie pamiętam. I tutaj też są jakieś pomieszane. Tutaj jeszcze ożarowski, właśnie tak jak mówiłam, tutaj jest faworyt. Tutaj jest Red Pear i tu ze sklepu. I mi się wydaje, że mi to wystarczy. Jeżeli nie, to jeszcze mam znajomego, który też robi rozsadę, na pewno się ze mną podzieli. I na razie tyle. Pokażę Wam jeszcze, co mam przy oknie w kuchni. Oj, tutaj mam bazylię. Bazylię, no, będę chciała ją na pewno posadzić w szklarni. Akurat nie wiem, czy tą, czy jeszcze sobie nowych rozsad nie zrobię, ale już bazylię sobie kiełkuję. I tutaj pietruszkę naciową. Ja co roku robię pietruszkę naciową w rozsadę i potem wkładam do ziemi i po prostu mam cały krzaczor pietruszki, a mi się przyda, zwłaszcza teraz jak dużo gotuję w Thermomixie i jak dużo prezentacji robię, bo tam jest zawsze dużo pietruszki do użycia. A wiecie, że z bazylii to będę robić pesto na zimę i zrobię go 3 razy więcej niż w zeszłym roku, bo już nie mamy o tej porze, więc przynajmniej dwa, no może 2 razy więcej niż ostatnio. Robię sobie takich pojemników po jogurtach, zamrażam i potem mamy szybki obiad. Na koniec Wam jeszcze pokażę pomidorka, który się sam zasiał. Gdzieś musiał z wodą podlewaną tutaj wpaść. Nasionko musiało wpaść i mamy pięknego pomidorka. Jego rozsady już by należało zrobić. No jest najładniejszy. Ciekawe, co to będzie. Ja przypuszczam, że koktajlowy. Zobaczymy, będzie to niespodzianka. Specjalnie opiszę go, żeby wiedzieć, co mi z tego wyszło. I tym optymistycznym akcentem kończę już ten odcinek ogródkowy. Mam nadzieję, że podobał Wam się. Dajcie znać, co Wy macie posiane, jak tam Wasze rozsady. Zapraszam do grupy Amatorzy Ogródka i Domowej Dżungli Pipilotki, bo tam też już się zaczynają ogródkowe pytania i ogródkowe dyskusje. Także bardzo mnie to cieszy. I pozdrawiam Was serdecznie. Jeżeli macie ochotę, to też zapraszam na Instagram i zapraszam Was na następny film. Pa!